Jesteśmy zespołem ekspertów jednostki certyfikującej TÜV Rheinland. Zajmujemy się oceną bezpieczeństwa maszyn i urządzeń. W ciągu roku odwiedzamy firmy na całym świecie. O skali naszych działań świadczy ilość wydanych certyfikatów i znaków bezpieczeństwa TÜV Rheinland. Nasze usługi świadczymy dla firm produkcyjnych i przemysłowych. Dla grupy Z U E budującej infrastrukturę szynową i energetyczną oceniamy systemy sterowania ruchem tramwajowym w Krakowie. W ramach oceny określamy poziom niezawodności tych systemów poprzez ustalenie poziomu S I L. W firmie BAX zajmującej się projektowaniem i produkcją profesjonalnych systemów tras kablowych i instalacyjnych oceniamy maszyny produkcyjne pod kątem spełniania wymagań bezpieczeństwa wynikających z prawa europejskiego. Dodatkowo oferujemy firmom produkcyjnym certyfikację wyrobów. Po pozytywnym zakończeniu takiego procesu firma otrzymuje certyfikat i ma możliwość oznaczania swoich produktów rozpoznawalnym znakiem potwierdzającym jakość i zgodność z wymaganiami bezpieczeństwa. Dla firmy Frapol, jednego z największych w Polsce producentów i dostawców systemów klimatyzacyjnych i wentylacyjnych, oceniamy bezpieczeństwo elektryczne i mechaniczne central wentylacyjnych, a także spełnienie wymagań higienicznych dla central przeznaczonych do pomieszczeń o podwyższonych wymaganiach jakości powietrza, jak na przykład sale operacyjne. W grupie Topex, oferującej szeroki wachlarz narzędzi i elektronarzędzi, weryfikujemy procesy związane z testami funkcjonalnymi na etapie przyjęcia na magazyn. TÜV Rheinland uznaje laboratorium grupy Topex w zakresie sposobu przeprowadzania testów, sprzętu kontrolno-pomiarowego, a także kwalifikacji personelu. Prowadzenie tych badań jest podstawą do wydania certyfikatu bezpieczeństwa dla narzędzi i oznakowania ich znakiem TÜV Safety. Realizując wiele globalnych projektów dla firm takich jak Heineken czy Amazon, na co dzień współpracujemy z ekspertami z całego świata. Prowadzimy oceny całych fabryk, jak i poszczególnych maszyn. Zaufało nam już ponad czterysta firm.